I usuwam kanał.
Jeśli ktoś cię zabije w minutę.
O nie! Harry Potter tam jest!
Pokemon, ty wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokemon, o przyjaciel.
Siemano, z tej strony ja, The Secret One i mój gość specjalny, przedstaw się.
Siemano, jestem Kamil.
Kamil. No dzisiaj będziemy grać w Among Us, ale teraz zamiast na Skeld zagramy na jakiejś polskim...
Dołącz do tego gościa. Do... Nie, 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 nie.
Ma... Na jakiejś polskiej...
The airship, the airship then. Da.
Dobra, dobra.
R, E,
Najpierw Myra Headquarters zagramy, a potem Airship.
Rep, Z, V.
No tutaj mamy Bobsztylka, Shadow, Mapiet, to nie ja, Hejka, yy, Filowo, yy, Miki, Matelopik, yy, taki fajny z jajkiem sadzonym na głowie. I razem siedzimy w rundzie.
Tak, co? Rozłączyłam, ja wpisałam dobrze kod. R, E, P.
Z V F. Yy, dobra. Gruby dwa jeden trzy siedem, no fajny nick. Dobra, wezmę maseczkę sobie.
O, dołączyłem. Ej, dołączyłem! Ja jestem Farsing, ja jestem Farsing.
No siema, siema. Farsing?
Tak,
O, siema Farsing. Siema Farsing, czyli Kamil. Yy, fajny masz tik. Okej. To gramy. I nie patrzymy sobie yy, na ekrany.
O, odwracam się.
Będzie tam z tyłu. Wiecie, co by nie było, yy, yy, że on yy, wie yy, takie kwestie różne. No to dobra. To teraz nagrywamy ten odcinek. Yy, gramy.
Trzeba ugotować parówy.
Yy, tam, tam, to, tam, tam się sąsiad drze, że trzeba ugotować parówy. Yy, tak, takie ważne sprawy, wiecie. Przyszedł do mnie, bo się zapytał, jak ugotować parówki. No, klasyk. Wezmę se ser na ozdobę, czy tam jajko sadzone. A nie da się jajka i z serem zjeść? Głupie. O! Proszę państwa. Niż przeżyłem trzynaście razy pociachanie w tył głowy. Kiedy piłem wodę, mogłem podlewać trawnik. Czekajcie.
Ładnie.
Kru, crewmate!
A, czyli jesteś...
O, takie y, bloby.
Ja też crewmate.
Dobra, do your task. Czy jesteśmy crewmate'y?
Tak, tak.
Kamil mówi też, że jest crewmate'em.
Ej, ja jestem engineer, czyli mogę wentować.
Inżynier. O, czyli możesz wentować spokojnie.
Tak, tak.
O, teraz ta gra jest bardziej pogmatwana z tymi update'ami moim zdaniem.
Jeszcze test trzeba nadmuchać y, tlenem.
No dawaj, dawaj, dawaj. No
To poskładamy. Żółty! Jeszcze cię znajdę! Kamil!
<laughs>
You little betrayer! Czekajcie, sobie załaduję pliczki. To jest, to jest jakaś y, gierka komputerowa?
Tak.
Się ładuje? Mira dot X L F space file. To ty, to ty reporta zrobiłeś? Ty reporta zrobiłeś?
To nie ja, to nie ja. Ja nie zrobiłem, ja byłem...
Et tu farsing kontra me? Zobaczcie. Vote Bob Sztylek. Fiole potwierdzi. Shadow czysty skana robił.
Kamil, Michał, ile zjecie kanapek?
Czekajcie, teraz pytają nas o kanapki.
Dwie.
Nie używają mojego prawdziwego imienia, ale jestem The Secret One.
Ja jestem... Ja...
To nie możecie się dowiedzieć, jakie mam imię.
Ja jestem engineer.
Jestem inżynier. Ja tylko umiesz wentować.
On też jest!
Ja też!
Ja ale mogą być dwa. Mogą być dwa. Ale ja o tym nie...
Mapieet!
Ale ja kłamię, ja kłamię, ja kłamię. I tak.
Co? Nie?
Kłamię.
Chcesz herbatę?
Kłamca.
Nie.
Y, może być herbatka.
Okej.
Nie gadam z palami.
Okay. Kamil.
Co to jest nie gadam z palami?
Kamil, wodę?
Ale nie, nie. To... O, nikt na mnie nie zagłosował.
O, bo psztylek, bo psztylek.
Bo Psztylek zginie.
Dobra, do, dobrze, dobrze, Kamilo jeden.
Ej, ale był, ale on był...
Dobrze, dobrze, Brutus kon...
Ej, ej, ale wiesz, że Bobsztylek nawet nie jest impostorem?
No bo psztylek nie jest impostorem, bo to babsztyl.
Nie! Jestem teraz jako jedyny impostorem, bo drugi wyszedł.
Czekajcie, będę badał pogodę.
Drugi gościu wyszedł.
Drugi gościu wyszedł?
Oj, siemano kolano.
O, chwilowo? Był impostorem?
No dobra, idź sobie, idź sobie.
osiem trzy osiem dziewięć pięć. Tu, tu. Tu, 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 tu.
Wygrana.
Wiedziałem, że farsing jesteś. I majacz. Dobra, czekajcie, będzie level up? O, sto osiemdziesiąt osiem pucharków.
Ja jestem level dziewiąty.
No, level dziewiąty. Dobrze. To ja chyba zmienię se skina, bo ja chciałbym... O, Cosmic Cube właśnie chciałem zbierać.
No wow.
Activate, View Cosmic Cube. Jak się Cosmic Cube zbiera w ogóle? Bo się chciałem...
Za grę! Każdą grę, do, za każdą skończoną grę dostaniesz Cosmic Cube.
Na Mira Headquarters to trzeba robić.
Nie.
O, jestem yy, adminem. Adminem jestem!
Nie trzeba na Mira, e, nie trzeba na Mirze, można robić na każdej mapie.
Tylko trzeba być adminem czy coś.
Nie! Po prostu każdy gracz po...
Kamil, z serem i szynką?
Trzy.
Jeszcze nas się pytają o kanapki.
Samo?
Farsing, proszę państwa, mam tu jeszcze nożyk.
Testing.
Dobra, zacznijmy tą już rundę, bo jestem zaciekawiony. To będzie impostorem. To będzie taka szybka runda. There is one impostor Among Us. Jest zostanie wspomniany w napisach, wiesz?
Nie.
Kto był zdrajcą?
No dobra, teraz powiedz mnie, że jestem crewmate.
Mój to... Już broni. Teraz raz tu. Ty jesteś crewmate?
No kurwa, tak.
A mam ci na komórkę spojrzeć?
Co?
Mam ci na komórkę spojrzeć?
Nie.
Komórka do kontroli, proszę.
Znowu. Cieszę się z tego.
Nie da się ukryć. Jeszcze cię znajdę.
Ale wiesz, że możesz chronić ludzi?
Mogę chronić ludzi?
Tak.
Ale ty nie zostaniesz ochroniony.
No, no, ale możesz mnie ochronić.
No raz się tak zdarzyło, że przez przypadek ochroniłem impostora. Opowiadałem już tą historię? A tak, opowiadałem na paru odcinkach. Właściwie na dwóch, bo tylko tyle było tych odcinków yy, za Among Us.
Michał, ile parówek? O!
Także gramy. O! Yy, kolega dostał...
Okej, okej, ja, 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 ja nic nie naciskam, ja nic nie naciskam.
Yy, kolega dostał yy, ściek... Skip vote?
Kamil, lubisz parówki? Tak, bo jeżeli nam
Dobrze, dobrze, bo jeszcze kam...
Ej, ej, do mnie kanapki mi parówki.
Dobrze, grajmy dalej. Farsing się...
Okej, ale przyłożyłam.
Yy, się Kamil wkurzył, że, yy, że został z, yy, złapany na gorącym uczynku. A teraz, a teraz, yy, a teraz, yy, jak się, tylko że jak teraz dostanę, yy, to on się dostanę. <laughs> Kamil! To chyba będzie najbardziej kontrowersyjny odcinek. No serio, bez jaj. Kamil!
A ty to usuniesz?
Przez ciebie będę musiał cenzurować odcinek! A wiesz, ile to zajmuje?
Okej. Ile?
No pięć lat.
Czyli pięć minut.
Świetlnych. Świetlnych.
A ja może od nowa robimy odcinek.
Po pierwsze, pamiętać, nie, spokojnie.
Nie, nie, no weź od nowa.
Nie, spokojnie, to będzie lepiej przyciągać, stary. Uwierz mi.
Nie, no od nowa, no please.
Dobrze, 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 od nowa będzie. Yy, czyli teraz po tym odliczeniu wszystkim zapomną widzowie. Tak. O, na ciebie zagłosowali. Proceeding.
Spadasz w otchłań. I dlatego tak się odcinek kończy. Next chapter. O, Mila buty dostałem!
No widzisz. Dobra, ale weź nowy odcinek.
No tylko, że zebrać, trzeba przetrwać.
No dobra, ale weź nowo.
Dwa shapeshiftery. Nie ma jakichś innych ról?
Nie, tylko te są. Ale weź od nowo odcinek.
Szkoda. Nie da się już od nowa.
No!
Stary, mamy już taki genialny materiał, że się nie da. Dobrze. To ja sobie kupię takiego nameplate'a.
Kamil, jedna czy dwie paczki? Co? Ile pan? Jedna czy dwie?
O kurcze.
Dwie. Dwie.
Kurcze, blacha. Zobaczcie. Purchę.
Blaszka, blaszka, blaszka.
O, wreszcie. Dzięki. Biorę sobie nameplate'a. Teraz taki ładny nameplate, stylowy.
Ej, widzowie, bo ja ogólnie muszę iść teraz. Eee,
Dobrze. W takim razie Kamil odchodzi.
do widzenia.
Znikasz z serwera, to ja też znikam i zamieniam się na inny. Na innym poszukam szczęścia.
Czy bez? Ej,
Dobra, tym razem airship będzie. Weźmiemy Narcyzę. Siema Narcyza. Testujesz Harry Potter.
co to
The Secret One glitchuje się z Harrym Potterem. Matching. Ale za występ y, ku-, kuzyna podziękujemy. No, bardzo miły był. No tak. Zapomniałem, że jest moim kuzynem, no wiecie. Pamiętajcie. No dobrze. Crewmate suit. Po, po tym, jak bardzo nie chcesz być impostorem, to możecie założyć takie coś. Dzięki temu od razu się rozpoznacie. Czy jesteście tymi, no, impostorami, czy tam symbiot jakiś kurna. Nie wiem. To ja będę ka-, kapej, kapejkę bojową. No nawet nie mogę sobie kaftanika założyć. O, kanapeczki. Mm, niam.
Proszę przy stole tam jeść. Seller.
Dobre. There is one impostor Among Us.
Dobra, chłop, ludzie, ja będę patrzał.
E, mój kuzyn powraca jednak. Biorę Cargo Bay.
Ja tylko patrzę.
Oj tam, oj tam, możesz robić interakcję z y, widzami. Y, przecież y, nie, y, nie jesteś tu niechciany, jesteś wręcz bardzo chciany, tak chciany, że nawet wszyscy chcie... chcie...
Dobra ludzie, robimy tak. Jeśli będzie na tym y, filmie y, trzydzieści y, lajków, to ja, to ja zrobię giveawaya na y, peta w Pet Simulator X na Robloxie.
E, no, y, mój kuzyn sugeruje, że będzie giveawaya będzie robił. E, oczywiście jeśli traficie, bo y, y, kuzyn ma chyba kanał, ale no skasowała, matka go przyłapała i skasowała mu filmiki.
Nie, ja sobie skasowałam.
Smutna historia.
Mhm.
Stary, trochę dramatyzmu musi być. U, ale creepy. Ale serio, czuję się, jakbym grał w, w nowego FNAFa, tego Security Breach. Oglądałem z niego gameplay taki średni trochę. Kot, kokpit, do, kok, do kokpita. Czyli dziura jakaś tam kokpitowa. Owentem mogę być. Czyli jednak nie kłamałeś, że można wentować, jak jest się tym, no, yy, gościem.
No wow.
No, wiesz, jak ci tak... Potem to ci przestałem wierzyć, jak y, y, mnie zabiłeś. Ktoś te wtedy reputację poprawił. Kryształ? Kan czy kant? Bo nie mogę używać wentów. Zobaczcie, wracam. O, jest timing wentowy. Engine room. O, fajnie, można kamerę zmieniać. Fajno. To mi się podoba. No właśnie, najgorszy impostor ever, powiecie? Ale ja nie jestem impostorem. Teraz te role znacznie komplikują rozgrywkę. Emergency meeting. Protected someone. Harry Potter. <laughs> Przeczytajcie to. A Q jeden W D T G R T G G T G W W jedenaście R T T Y. Dwa impo. No! S F D C R. To język, to on, on jest wężousty? Czy coś?
A ja chcę coś napisać.
A to napisz. Przejmuj ster. Kameralny, klawiaturkowy. No.
Nie, nie zdążyłem!
Ale Harry Potter dostał za karę za to, że używa zakazanych języków, których,
No one was ejected.
których nikt nie zrozumie.
Ale nie, nawet nie został wywalony. Kubik. Jacob.
Dobra. Do kokpita zasuwam. Kokpit to jest na końcu. Ej, proszę, co?
Michał. Parówka.
Parówkę upuściłeś?
Mhm.
Gościu! Potem ja to będę musiał zmywać.
Dobra, ja to zmyję.
Dobrze, dobrze.
Daj mi coś do zmycia.
Kurczę, i znowu nie mogę wejść do wenta.
Gdzie mogę się wyleć?
Co ja, co ja robię? To przynieś mopa i wyczyść.
Mopa! Gdzie jest mop? Żadnego mi mopa. Bo spadła mi parówka.
To kontynuujemy dalej.
Nie, ja nie pozwalam używać mopa. Ja nie może posprzątam. To się jeszcze lepiej.
No to idziemy dalej. I ta strzałka w ogóle nie zmienia kierunku?
I pa, to wygląda jak krew trochę. <laughs> Przyjdzie później F B I.
Krew?
Za...
Zobaczcie, tylko y, inżynier ma takiego turbo.
Impostor też.
Co on robi? Jak on mnie zabije, to ja teraz y, krzyknę.
No dawaj, dawaj, krzyknij.
Ja automatycznie usuwam ten kanał, jak on y, mnie zabije. Jak on mnie zabije, to y, krzykam.
Okej.
I usuwam kanał.
Jeśli ktoś cię zabije w minutę...
O nie! Harry Potter tam jest!
Dobra, liczę, liczę.
On otwiera portal do komnaty tajemnic, wiać!
Jeśli, ni, jeśli nikt cię nie zabije aż do osiemnastej trzydzieści osiem, to ja, to, yy, to ja, ty, to ty nie musisz krzyknąć.
Okej. W takim razie nie krzyknę.
A jeśli, a jeśli, a jeśli cię zabije, to musisz krzyknąć i powiedzieć, że, yy, że, yy, no i musisz krzyknąć twoja stara. Do wszystkich widzów.
<laughs> Nie.
Nie. Tak, musisz.
Dobra, podejmę swojego challenge'a, ale... Ale nie licz, że się tak na łatwo dam.
Dobra, sorry, trzydzieści dziewięć, bo teraz jest trzydzieści siedem. Dobra, to czterdzieści cztery. Zobacz, zobaczymy, czy przeżyjesz trzy minuty.
Przeżyję. Coś za mięczaka mnie masz?
Może.
Sorry za niewyraźne gadanie, ale no naprawdę, jak się kanapkę trawi, to się ciężko gada.
Czyli miałeś przyrodę. For.
O, nie ma konekcji.
Nie, ale możesz sobie tak ruszać.
A, trzeba tak machać, tak?
No. O, o! Nie, zostaw, zostaw to. Nie, no głód miał, masz. To...
Czyli teraz mam?
No i teraz szybciej się robi.
Dobrze. Dead body reported! Why do you do it?
Ej, daj mi na, daj mi napisać, daj mi ten, to na ten.
Daj, napisz do Harry'ego Pottera wiadomość tajemniczą. Dlaczego otwiera portal do komnaty tajemnic w kiblu? Chodź. Y, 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 przepraszamy, że ukrywaliśmy przed nami jeszcze jednego towarzysza. Y, nazywa się Dominika. Y, bardzo kochana, słodka, miła. <laughs> Potec! Co to jest potec? Y, Dominika też będzie naszą towarzyszką y, odcinkową.
Co?
Y, to ona nam przynaszykowała y, te kanapki.
A dobra. C.
Pa- y, I parówki oczywiście, y, bo kuzyn chciał parówki.
Nie. Czy gadasz po łacinie Harry Potter, czy masz tajemnicę w toalecie?
Dobra, gościu, przesadziłeś trochę.
Ale on musi. Ale on musi.
Ale, ale on powinien, ale normalny człowiek powinien... Ale fajna cutscenka. Taka, taka trochę dramatyczna, taka.
Ragnar.
Dobra, do in,
Ciekawe, co odpisze, co nie?
Dobra, idę do engine rooma i...
O, Harry Potter!
No, Harry Potter. Musimy używać, musimy uważać na Harry Potter. Okej. Zobaczcie, jaki mistrzu. Teraz idziemy do... Do... A nie, to przez armornię trzeba iść do kuchni. Ale tak? Dziecko będzie chciało do kuchni?
Musisz tak ciągle lewo, prawo, lewo, prawo.
O, wywaliłem śmieci. No, taka fajna symulacja. No, gościu się to zrobił, to jest genialny. Pur. To jest good. Good.
A wiesz, że może być jeszcze excellent?
Perfect było. Perfect było.
Może być... Nie, nie excellent, może być jeszcze perfect. Nie, ja piję sok.
Yy, emergency meeting.
Michał, masz coś chyba.
Herbata. Herbata mi została podana. No więc pogadajmy na serio.
Ej, zobacz.
Zobaczmy. Znowu będziemy coś pisać o, o, o Potterze.
Co?
Następnym razem nazywamy się Snape. Snape. Się Harry Potter wystraszy.
Ja y, nastawiałem ym, telefon. I i i i i. Tak, tak, żeby się z Harrym Potterem porozumieć.
Nar... Narcysa.
Sorry za y, obra- y, i my tu nie obrażamy Harry'ego Pottera. Teraz już przestajemy. Zresztą gościu powinien mieć dystans. Y, może ucieszy się, że znalazł kogoś podobnego do siebie. O! Na...
Chcesz tak pomarańczowe do picia?
Nie. Y, otóż y, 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 spadła Marcyza. Narcyza. Założycielka serwera. Nigdy jej tego nie zapomnę. O, fajnie, tak stateczek lata i taka ładna animacja. Czekajcie.
Hej, jeszcze dwie minuty.
Chyba już zaliczę ten challenge. Jeśli, jeśli się przed chwilą w tym nie zorientowaliście,
Nie, jeszcze dwie minuty musisz. Ale się emergency meeting się nie liczą, więc jeszcze dwie minuty.
e, to się emergency meeting nie liczą, jak się liczą.
Nie licz.
O, czekaj! Muszę wyjść z wenta, muszę zobaczyć, co ten robi, ten no gościu. Harry, Harry Potter się teleportował!
Harry Potter. Hacker, cheater.
Czekaj, czekaj. Zaraz odkryj. Zejdę po nim.
Ej.
O kurcze, teleporter!
Ej, pa, odkryj jego...
Harry teleporter! Harry teleporter nawiedził nasz yy, świat.
Okej.
Znaczy może stał się zły. Te.
To musiał być...
Gdyby zrobili o nas serial, to Harry Potter y, byłby tajemniczą posta- tajemniczym uczniem szkoły, który ma, który potrafi się teleportować. Raz jest za, przed tobą, raz za tobą. No nie wiesz. Nigdy co się stanie. Gdyby o nas serial nakręcili. Dobrze. Guardian Angelsy jest Narcyza, Kubix, Ragnar, Chilldog, Melos i Xtezi, Xexisus. A nie, to nie są chyba... Y, y, gdzie? Elektryk, okej.
Nie wiem.
No! To tak możemy się komunikować.
Ale co napisał Harry Potter, jak napisaliście, że ten?
Kebab? Okej. Dobrze. E? Jutro to y, Plac Wolności. Na przykład.
To jest Harry.
Kraj! Czemu obrażasz Harry'ego Pottera? Kam Kamil! Kościół!
Wiesz, że nagrywamy dwadzieścia trzy minuty?
Siurek? On się za siurek?
No, to szok, Dominisiu. On się...
Dobra, dobra, dziękuję, dziękuję za oglądanie tego filmu. Zasubskrybujcie, zasubskrybujcie.
Czekajcie! To jeszcze koniec!
Prawie nie stukłeś talerza! Gościu, weź.
Co ty robisz?
Prawie stukłeś talerz. Także kończymy.
Mamy jeden granat M sześć siedem, amerykański chyba, rosyjski granat F jeden, również znany jako cytrynka, kilka granatów do wyrzutnika granatów, dwie laski dynamitu, zapalniczka, niemiecki granat za czasów drugiej wojny światowej, koktajl Mołotowa i trzy ziemniaki.